Na tak pojebane pomysły to nawet ja nie wpadam, nie? Znaczy pojebane pomysły to jest zajebisty pomysł. Wyścigi traktorami. Jakbym miał możliwość, to bym taki wyścig zorganizował. No ale rozjeżdżanie ludzi traktorami to już jest przesada, tak? Chociaż w sumie chciałbym być przejechany przez traktor. Jezu, co ja pierdolę. Siemano, z tej strony Kubazuzak, witam was na kanale Kubazuzak. Szpital, odcinek 443. No i w tym odcinku właśnie bracia robili sobie wyścigi traktorami. No i tam poprzejeżdżali ludzi, jakiś wypadek był, chłop zajebał chyba głową o kierownicę i trafił do szpitala. Wyścigi traktorami. Z tego co dobrze kojarzę, chyba w GTA którymś była taka misja właśnie, że się ścigało traktorami. Nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, czy tak było, czy nie. Oczywiście zostawcie łapeczkę, każdy mój widz jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawił łapeczkę. Jak zostawicie łapeczkę, to nikt nigdy w życiu was nie przejedzie traktorem.
O kurwa!
Więc zostaw łapeczkę lepiej. I normalnie będą wam się śniły traktory, jak zostawicie łapeczkę. To k***a zajebiste sny. Oczywiście zostaw subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Bo wiecie, jak zostawicie subola z dzwoneczkiem, to te odcinki wam będą częściej wyskakiwały. Będziecie wiedzieć o nowościach na moim kanale. No i dzisiaj do jedzenia przygotujcie sobie kebaba.
So good.
Jedźcie sobie kupić kepsika. Kebaby to jest normalnie świętość. Ja kocham kebaby. Więc kupcie sobie kebabika, chyba że nie lubicie, to możecie coś innego oczywiście zjeść. No i co, bez zbędnego pierdzielenia lecimy do odcinka.
Karetka pogotowia przywozi na oddział ratunkowy 17-letniego Grześka Kurdziela.
I to jeszcze bez prawka? Goście mieli prawka na traktor i się normalnie ścigali. <laughs> 17-latek. Ej, to nawet ja w wieku 17 lat nie miałem tak panych pomysłów, żeby się traktorami ścigać.
Chłopak ścigał się ze swoim starszym bratem traktorem i miał wypadek. Uderzył głową o kierownicę, zranił się w oko i na chwilę stracił przytomność. Pacjentem zajmie się dr Michał Morawski.
Jest po utracie przytomności, uderzył głową o kierownicę traktora.
Boli mnie głowa.
Zaraz się tym zajmiemy. Mocno się uderzyłeś, co?
Tak.
Jego brat jedzie drugą karetką.
A co, razem tym traktorem jechali?
Nie, ścigali się traktorami.
Jak to się ścigali? To jakieś zawody były?
Chciałem być na miejscu tego lekarza. Taką historię przeżyć. W sensie leczyć takich ludzi, co taką historię przeżyli. Ciekawe, co temu drugiemu się stało.
No, tak jakby, tylko błoto było i się wywaliliśmy.
Wyjdź łóżkę. Na dół?
Auć, au.
Pacjent rywalizuje ze starszym bratem o dziewczynę. 17-latka przyjechała z ojcem na wypoczynek do gospodarstwa agroturystycznego, które prowadzi matka chłopaków.
Już, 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 już się tym zajmiemy.
Dziewczyna od pierwszego momentu spodobała się braciom.
Widać, że typowi rolnicy. Spodobała im się dziewczyna, to muszą zaimponować. Traktorami. Ale w sumie takie drogie traktory kosztują tyle, co sportowe samochody. To mieć taki naprawdę d***any traktor, to tak jakbyś miał jakiś, nie wiem, Lambo albo Ferrari.
To ona podsunęła im pomysł, żeby ścigali się traktorami. W nagrodę miała się całować ze zwycięzcą.
To bardzo miło to wygląda.
Ja pierdzielę, ja coś czuję, że ona ich wkręcała. Nie wiem, ja już mam takie przeczucie, że ona ich po prostu wkręcała, że się z nich śmiała, że przyjechała jakaś paniusia na wieś, która nawet tam nie chciała być, zobaczyła dwóch matołów, którzy postanowili się ścigać traktorami dla niej i już to wykorzystała. Chyba że się mylę.
Popatrz na mnie, popatrz na mnie.
Patrz, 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 patrz przed siebie, patrz przed siebie. Mhm. Powiedz mi, jak się nazywasz?
Grzesiek Kurdziel.
Mhm. A powiedz mi, który mamy rok?
Au. 2015, pan nie wie?
Wiem, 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 tylko muszę sprawdzić, czy nie masz utraty pamięci.
2015. Ten odcinek ma już 10 lat. Ja myślałem szczerze na początku, że jemu się coś pojebało w głowie, nie? <laughs> A oni to nagrywają w 2015 roku. Ajajaj, 10 lat.
Nic nie boli?
Au! Au!
Spokojnie, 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 spokojnie.
Boli mnie ręka.
Wiem, wiem, dobrze. A powiedz mi, a masz zawroty głowy? Chcesz się wymiotować?
Tak, ma.
No dobrze, teraz cię osłucham. Słuchaj, pobierz krew.
Tak.
Badania podstawowe, morfologia, gazometria, jony, układ krzepnięcia i grupę krwi, dobrze?
Dobrze. Dobra.
Potem podaj panu ketoprofen i sprawdź, czy jest wolna pracownia rentgenowska.
Dobra. Mhm.
Do szpitala trafia również starszy brat pacjenta, 18-letni Sebastian.
Co pan robisz? Nic ci nie
Ale
Spokojnie, spokojnie, leż spokojnie.
jest.
Ty się...
Jak mi nic nie jest?
Nic ci nie jest.
Spokojnie, panowie, połóż się na łóżku i leż spokojnie.
Połóż się na łóżku.
Pokaż mi jeszcze tę rękę.
Chłopak ma powierzchowną ranę na czole.
Au!
Dobra, dobra, jest opuchnięta.
Jestem ciekawy w ogóle, czy oni rozwalili te traktory. Jak rozwalili takie dwa traktory, które na przykład kosztowały z milion, jeden, to
Dobra. Czujesz, jak szczypie?
Co mi pan tak szczypie?
Muszę sprawdzić, czy masz czucie. Dobrze, leż spokojnie, nie ruszaj tą ręką. Zrobimy prześwietlenie, zobaczymy, czy ona nie jest złamana. Opatrunek też załóż, dobrze?
dobrze. Daj tutaj rękę, powolutku.
Dobra. Już się tobą zajmuję.
Au.
Bracia do tej pory byli bardzo zgodni.
Nie.
Od tygodnia jednak ciągle się kłócą o nastolatkę, która bardzo im się podoba.
Co mi pan robi?
Każdy z nich ma nadzieję, że ją zdobędzie.
Nie jestem takim milczakiem jak on.
Ej, weź się odwal!
Leż spokojnie.
Spokojnie, może po prostu miałeś troszeczkę więcej szczęścia. Aha, powiedzcie mi, słuchajcie, a wasi rodzice wiedzą, co się stało?
Nie, mamy tylko matkę. Na targ pojechała.
Dobra, słuchaj. Zadzwoń do mamy, ona tu musi przyjechać. Twój brat jest niepełnoletni i mama musi podpisać zgodę na badania.
W sumie nie może jego brat za niego podpisać? Jak to jest? Ale w ostateczności chyba jego brat, jak jest pełnoletni, mógłby się za niego podpisać. W sensie nie, że za niego, tylko swoim imieniem i nazwiskiem, co nie?
Zaraz ktoś ci założy opatrunek.
Cienias i oszust.
Weź się, kretynie!
Panowie, ale się uspokójcie się.
Co ja poradzę, że on jest złamasem?
No chyba ty jesteś.
Leż spokojnie, nie podnoś tej głowy.
No w sumie jak złamał sobie rękę, to można powiedzieć, że jest złamasem.
Ała.
Mogę iść do kibla?
Tak, do izby przyjęć i w lewo.
Halo, mamo? Tylko się nie denerwuj. Do szpitala musisz przyjechać.
<laughs> Mamo, tylko się nie denerwuj. No, co tam, synku? A, jesteśmy w szpitalu. A, to prawie co tydzień jesteście w szpitalu, przeżyjecie. No i rozwaliliśmy te dwa nowe traktory. O kurwa.
Wszystko przez Grześka.
Na Biskupińską w Krakowie. On ci powie, co zrobił. Nara. Grzesiek mi kitu wciskał nie będzie. Specjalnie zajechał mi drogę, bo widział, że wygrywam. A jest o co walczyć. Kaśka to zupełnie inna liga niż dziewczyny z naszej wsi. Musi się całować.
Inna liga niż dziewczyny z naszej wiochy.
Chciałem ją zabrać nad staw dziś wieczorem, ale przez tego kretyna nic z tego. Jak matka zniszczone traktory zobaczy, to do końca życia z chałupy nie wyjdę.
Mówiłem, mówiłem, a tym bardziej, że chciałeś ją zabrać na wycieczkę, a traktor rozwalony, to czym byś ją zabrał? Oczywiście, że miałeś na myśli to, że chciałeś ją zabrać traktorem, porozjeżdżać kilku ludzi i ten żarcik. Jedziecie sobie, hop słowa. Nie przypominam sobie, żeby tu był próg zwalniający.
Do szpitala przyjeżdża 17-latka, o którą rywalizują bracia. Dziewczyna cały czas prowokuje chłopaków, żeby o nią zabiegali, choć tak naprawdę nie jest zainteresowana żadnym z nich.
Mówiłem, mówiłem! Ja jestem detektywem. W sumie te scenariusze są tak proste w rozumowaniu, że to masakra. Nie wiem, dlaczego od razu mi przyszło to do głowy, że ta laska będzie sobie z nich jaja robić. W sumie było powiedziane, że ziomy się dla niej ścigali traktorami.
Kazopciachowe.
Kate, super wyglądasz.
Z tym błotem, no a co z wami? Niezły show zrobiliście, cała wieś się zleciała.
No a podobało ci się?
No, może być. A gdzie jest Grzesiek?
Leży tam, mięczak z niego. Będą mu jakieś badania robić. Ja to jestem twardziel.
Weź te łapy.
Ja to jestem twardziel. Tamten młody pewnie przewrócił się tym traktorem. Ten traktor go przygniótł w ogóle pobijany, a tamten starszy ledwo ryśnięty, ale on jest twardziel.
Wyścig się jeszcze nie skończył, nie wiadomo, kto by wygrał.
Kate?
Jezu, co ci się stało?
Głowy, hej.
Oko dla ciebie rozwaliłem. Teraz mnie na badanie głowy biorą.
Nie muszą, na kilometr walisz kretynem.
Ja chyba prosiłem o spokój. Zadzwoniłeś do matki?
Tak, będziesz miał przerąbane.
Ja? To wszystko dla ciebie, Kate.
Leż spokojnie.
No, hero z ciebie.
Ja nie mogę, nie? Hero z ciebie. Jaki to jest cringe. Ogólnie niektóre słówka angielskie tak wplatane w polski fajnie brzmią, nie? Ale takie k***a hero. A w ogóle to jest chyba ta laska, co grała tą dziewczynę w odcinku szkoły, która zdradziła tego chłopaka, jak tatuaż sobie zrobił.
Zaimponowałeś mi.
On?
No, widzisz, jak wygląda? Zmasakrował się dla mnie, a po tobie to nic nie widać. Sebek? Co ci się dzieje? Ratunku, pomocy!
Doktorze...
Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że on teraz udaje.
Co się stało? Sebastian, halo, hej.
Chłopak miał nadzieję, że po tym jak jego brat nie może z nim konkurować, uda mu się bez problemu poderwać dziewczynę. Za wszelką cenę chce ją zdobyć, dlatego udaje, że gorzej się czuje.
Powolutku, powolutku. Weźcie go na salę. Tylko sonografii głowy jego brata, to go przywieźcie, dobrze?
Dobrze.
Kate, nie zostawisz mnie.
Nie no, jestem tutaj.
Spokojnie.
Ale czad. Ja wiem, że jestem... Podobam się facetom, no ale traktorami też jeszcze nikt dla mnie nie ścigał.
No kretyni jakich mało, a do tego oni naprawdę wyglądają jak po wojnie. Ja myślałam, że na tej wsi to z nudów umrę, a tu proszę, świetnie się bawię.
O, ja wiem, jaka jestem zajebista. Taka laska ma mniemanie o sobie. I mówiłem, ja mówiłem, jeszcze raz to powtarzam, mówiłem, że tak będzie, że przyjechała nie wiadomo jaka laska i normalnie będzie sobie jaja robić, nie? W sumie nie wiem, że się świetnie bawisz. Chłopy się dla ciebie traktorami ścigali, poprzejeżdżali jakichś ludzi pewnie, rozjechali dwa traktory, trafili do szpitala, no ci powiem, że do końca życia na pewno to będziesz pamiętała.
Starszy z braci, którzy ścigali się traktorami, jest w drodze na badanie tomografem. Lekarz podejrzewa, że chłopak może mieć krwiaka. Nie wie, że nastolatek udaje, by wzbudzić współczucie u dziewczyny, o którą rywalizuje z bratem.
Mówiłem! Mówiłem! Detektyw Jakub Zuzak w akcji. Ale to jest złe w ogóle, nie? Tak jeszcze w szpitalu udawać. Lekarze normalnie wypruwają sobie flaki, żeby uratować ci życie, a ty udajesz dla jakiejś tępej rury. Ogarnij się, człowieku. Nie dość, że traktor zepsułeś, to jeszcze jesteś debil.
Tymczasem młodszy z chłopaków jest już po badaniach.
Nie mogę umrzeć. Kate, słyszysz?
No słyszę, słyszę.
Nic ci nie będzie. Kate, pójdziesz ze mną nad staw wieczorem?
No jak? Przecież ze mną miałaś iść.
Ja muszę się jeszcze zastanowić.
Chyba nie masz zamiaru całować się z takim jednookim kretynem.
Sam jesteś kretynem.
Ale panowie, już wystarczy chyba, dobrze?
A co to za zbiegowisko? Jedźcie do sali zabiegowej, nałóż pacjentowi maść przeciwobrzękową, dobrze?
Dobrze.
I opatrunek usztywniający. Ja skończę badanie, do was przyjadę.
Dobra, okej. Uwaga.
Będą mnie szczeli na żywca.
Nie no, bez przesady, dostaniesz znieczulenie miejscowe.
Nie trzeba.
Nie trzeba. Jak cię osa uwaliła, to kto latał się dał?
Dobrze, dobrze, już wystarczy. Rozumiem, że się lepiej czujesz, tak?
Nie no, skąd? Dalej mi wszystko lata przed oczami, jak nie wiem.
Dobra, na badanie.
Tymczasem do szpitala przyjeżdżają matka pacjentów i ojciec nastolatki. Mężczyzna samotnie wychowuje córkę, ale nie umie sobie z nią poradzić. Zabrał ją na wieś po tym, jak dowiedział się, że dziewczynie grozi wyrzucenie z kolejnej szkoły. Matka chłopaków jest wściekła na nastolatkę i obwinia ją o wypadek.
Kasia prowadziła te traktory? Nie, to pani synowie, cała wieś potwierdzi.
Co potwierdzi? Co potwierdzi? To jakaś czarownica z pana córki.
Nie, no bez przesady teraz. Dobra, robi sobie z nich jaja, nie? Ale ona ich nie zaczarowała. Ona ich nie zmusiła do tego, żeby oni się tymi traktorami ścigali. Oni są debilami po prostu. No, sorry, musimy nazywać rzeczy po imieniu. Przecież to widać, że ona sobie z nich jaja robi, a oni są tak zaślepieni.
Nie życzę sobie, żeby pani tak mówiła o mojej córce.
Ale proszę państwa, to nie jest ani czas, ani miejsce na awantury. Bardzo proszę o spokój.
Przepraszam, ale tak mnie nosi z nerwów. Szukam synów. Sebastian i Grzegorz Kurdziel.
Mhm. Tak, pani synowie są teraz na badaniach. Proszę iść korytarzem prosto i w prawo, dobrze? Tutaj, tym korytarzem.
Kasia? Kasia? Halo, tu tata. Proszę odzwoń do mnie.
Dobrze wiem, jaka jest moja Kaśka i że na pewno maczała palce w tym durnym wyścigu. Ale to ja mam prawo ją opieprzać, a nie jakaś obca baba. No kim ona jest, żeby tak nadawać na moje dziecko? Niech się lepiej zajmie tymi swoimi synalkami, bo to niezłe ziółka.
A ty co tu
Starszy z braci jest już po tomografii głowy. Badanie nie wykazało nic niepokojącego, jednak chłopak nadal udaje, że źle się czuje.
Pani jest matką?
Za wszelką cenę chce zwrócić na siebie uwagę letniczki, która bardzo mu się podoba.
Sebastian, co ci jest?
Przed chwilą wszystko było dobrze.
Sebku, już, już jestem.
Tak widać, że on udaje. Lżej mnie wstyd. Mi by było aż głupio tak udawać przed lekarzem, że się źle czuję.
Kate, mamo, ja chyba umieram.
Synku, co ty mówisz?
Wow, ale zgon.
A ty co tu robisz? Wynoś mi się.
Nie wyganiaj jej stąd.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty się naprawdę źle czujesz, czy ty sobie robisz jaja teraz?
Źle się czuję.
Nie, ja pytam poważnie, bo za udawanie i robienie niepotrzebnych badań ja cię mogę obciążyć kosztami. Tego właśnie chcesz?
I tak powinno być i od razu powinien do tego dojść, go normalnie skasować na grube siano. Gnoja parszywego. Niech ta matka płaci, jak jest.
Sebastian, ty udajesz?
No, źle się czułem, ale jakoś teraz mi lepiej.
Sebastian, jak ja się dowiem, że ty udajesz, to ci kości porachuję.
Poczekasz, traktory zobaczysz. A jak zobaczysz te traktory, to ich normalnie wrzucisz do maszyny, która mieli mięso.
No źle się czułem, ale jakoś mi się polepszyło.
Ale ściema.
Dobra, udawałem. Kate, zaczekaj!
Sebastian, wróć tu!
Dobra, dziękuję. Proszę pani, musi pani poważnie porozmawiać z synem. Przecież nie można robić takich rzeczy.
Porozmawiam, może być pan pewny. A mój drugi syn?
Jest teraz w sali zabiegowej, proszę pani. Ma bardzo mocno stłuczoną rękę. Musimy mu założyć opatrunek usztywniający na jakieś 2 tygodnie. Niestety ma też wstrząsienie mózgu i pęknięty oczodół.
Jezus Maria, co się stało?
No, uderzył głową w kierownicę traktora. Proszę pani, teraz muszę pójść założyć mu szwy na łuku brwiowym. Potem z panią porozmawiam, dobrze?
Dobrze.
Naprawdę nic mnie bardziej nie denerwuje niż takie nieodpowiedzialne zachowanie pacjentów. Przecież w czasie, kiedy zajmowałem się tym nastolatkiem, ktoś naprawdę mógł potrzebować mojej pomocy. No nie robi się takich rzeczy.
Nie bij mnie!
Kasia, nigdy...
Ojciec dziewczyny chce zabrać ją ze szpitala, ale nastolatka nie zamierza nigdzie iść. Świetnie się bawi kosztem braci.
Ze szpitala dziecka zabrać nie daje.
Sebastian, co ty? Niech ona sobie idzie jak najszybciej.
Nie!
Sebek, Grzesiek ma coś z mózgiem.
Grzesiek ma coś z mózgiem. Oni obydwoje mają coś z mózgiem.
Oko pokiereszowane, zostaw tą dziewuchę, niech sobie idzie.
Kocham Kaśkę i nie chcę, żeby on ją zabierał od nas.
Dziecko, co ty za brednie mówisz?
Kocham ją.
Kocham ją, kocham ją. A ty znasz ją od tygodnia. Ona sobie z was jaja robi, każdy to widzi, każdy z was się śmieje, a ty mówisz, że ją kochasz. Ale pewnie dziwne, jak siedzisz tylko na tej wsi, k***wa, pod nogą matki, jeździcie traktorami, przejeżdżacie ludzi, robicie nielegalne interesy.
Nie pozwolę, żeby ktoś jej skrzywdził.
Grzesiek, ja się za chwilę zdenerwuję.
To co? Co nam pani zrobi? Kocham Sebka i się z nim pobiorę.
Kasiu, co ty mówisz?
Co zrobisz?
Wyjdę za niego za mąż.
Ty wiedźmo!
Niech pani tak nie mówi o mojej córce.
Przepraszam bardzo, proszę państwa, nie jesteście tutaj sami. To jest szpital i proszę troszeczkę spokoju, dobrze?
A co mnie szpital? Ona mi dziecko bałamuci.
Bałamuci. No, ale ta młoda też ma nasrane we łbie, nie? Tak sobie jaja z ludzi robić. No ale widzicie, no znalazła frajerów, to sobie z nich jaja robi.
Chcę za niego wydać się za mąż.
A ja?
Boże święty Grzesiu, jak ty wyglądasz?
To dla kogo ja oko rozbiłem? Miała za mnie wyjść.
Kate, co ty robisz?
No bo ja właściwie nie wiem, którego z was wolę. Obaj mi się podobacie.
Trzymaj mnie pan, bo ja zaś z siebie wyjdę zaraz.
Kasia, wychodzimy stąd.
Ja stąd nigdzie nie idę. Kocham ich obu i za którego z nich wyjdę.
Dobrze, wystarczy. Proszę państwa, proszę wyjść i tę sprawę załatwić na zewnątrz, dobrze? Bardzo proszę. A my jedziemy na salę.
Co to za diablica wcielona? Co ona o ślubie gada? Namieszała tylko moim synom w głowach. Ja nie pozwolę. Żadnego ślubu nie będzie. Żadnego.
Jak to nie będzie żadnego ślubu? Wiejskie wesele! Stodołę przygotujecie, świniaka ubijecie, księdza nawet z plebanii zaprosicie, cała wiocha się zleci, normalnie będzie takie weselicho. Samogon tam już jest zrobiony przez jakiegoś wujka. Wesele to będzie trwało tydzień.
Ale jazda, normalnie ten wyjazd na wieś to był strzał w dziesiątkę. Ja głupia nie jestem i wiem, że ta baba mnie nienawidzi, ale zarąbiście się ją wkurza. Niech się trochę podenerwuje i myśli, że chce wyjść za któregoś z jej synów. A co? Tylko nie wiem, czy za Sebka, czy Grześka. Jeden większy wieśniak od drugiego.
Nie wiem, może oni nigdy dziewczyny nie mieli, albo po prostu ich ta matka tak wychowała.
Ojciec nastolatki, o którą rywalizują bracia, próbuje przekonać ją, żeby wyszła ze szpitala. Dziewczyna nie ma zamiaru go słuchać i nadal robi mu na złość.
Co ty opowiadasz?
No co? Miłość nie wybiera. Wychodzę za mąż.
Kasiu, masz 17 lat. Nie możesz szkoły skończyć. Jakie wychodzenie za mąż?
Normalne. Sam chciałeś, żebym zmieniła środowisko. A teraz się czepiasz?
Robisz mi to na złość.
No co? Sam mnie tutaj wywiozłeś, a teraz się złościsz?
Nie będę słuchał tych bzdur. Idziemy do domu.
Mowy nie ma, nigdzie stąd nie idę. A jak mnie dotkniesz, to powiem, że mnie napastujesz.
What? Serio aż tak? Aż takie teksty lecą? Ten ojciec nie wygląda na takiego, który ją by źle traktował. Wydaje mi się po prostu, że ten ojciec się o nią martwi.
Dziecko, co ty mówisz?
To, co słyszałeś.
No i co ja mam zrobić? Matka Kasi zmarła przy porodzie. Ja całe życie robiłem wszystko, żeby jej niczego nie zabrakło, żeby była szczęśliwa. A ona mnie do grobu chce wpędzić.
Właśnie zakończyła się konsultacja okulistyczna młodszego z braci. Matka pacjenta z niepokojem czeka na wynik badania. Jest z nią starszy syn.
Najwyżej będzie piratem. Opaskę na łeb sobie założy i...
To jest doktor Lidia Kaczmarczyk, którą poprosiłem o konsultację, jest okulistą.
Halina Kurdziel, matka.
Oko jest mocno opuchnięte, doszło do podrażnień spojówki i rogówki.
Ale będzie widział.
Tak, podałam już krople regeneracyjne oraz maści, ale syn wymaga obserwacji okulistycznej co najmniej jeszcze przez kilka dni.
Czyli zostaje w szpitalu.
Tak.
Przepraszam państwa, ale ja już muszę wracać na oddział.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Teraz przeniesiemy syna na oddział okulistyczny.
Ale, a co z mózgiem jego?
Odpowiedz sobie sama na to pytanie. Matoły się ścigali traktorami, rozjeżdżali wszystko, wypadek mieli, rozjeżdżali traktory. I ty się pytasz, co z mózgiem? Jak tam nie ma nic!
Wszystko będzie w porządku, tylko syn teraz musi dużo wypoczywać i unikać wysiłku, także w gospodarstwie bardzo bym prosił, żeby pani odjęła mu troszkę obowiązku, dobrze?
Oczywiście, Grzesiu, oczywiście.
Szkoda, że zostajesz w szpitalu. My z Kate jedziemy do nas. Chyba nie będzie miała czasu cię odwiedzać.
Mamo, ja nie chcę tu zostać. Zabierz mnie stąd.
Co wy znów zaczynacie?
Bo on mi Kaśkę odbije. Ja tu będę leżał, a on do niej się przystawiał.
Normalnie was zaraz prześwięcę. Zostawcie tą dziewuchę w spokoju. Głupie chłopaki nie są, ale przez tą dziewuchę to im całkowicie rozum odebrało. Bracia są, a skaczą sobie do gardeł jak najgorsi wrogowie. Ona nam całą rodzinę skłóciła.
Matka pacjentów, którzy rywalizują o dziewczynę, jest gotowa na wszystko, by pozbyć się letniczki z życia synów.
To jest
Tymczasem ojciec nastolatki czuje się bezradny i nie wie, jak zmusić córkę do posłuszeństwa.
Płacić, to zabiera rzeczy, curunie i wynosi się z mojego domu.
Tak pani gości traktuje?
Gości takiego zła wcielonego jak pana córka, to jak żyje nie widziałam. Zabieraj ją pan i won.
Jak pani taka mądra, to niech ją sama pani stąd weźmie.
To pan jest ojciec.
Żaden ze mnie ojciec, żaden.
No jak? Ja sama dwójkę synów wychowuję, odkąd mąż zmarł.
No z tym wychowaniem to bym jednak przemyślał. To, że wychowujesz, to nie znaczy, że dobrze wychowujesz. Kurde, znaczy ja tak ich teraz cisnę. Może oni faktycznie są dobrze wychowani, tylko jeszcze mało świata widzieli. Po prostu nie szczaili, że laska se z nich jaja robi.
Gospodarstwo prowadzę, krowę mam, kury i daję radę. A pan co, jednej córki pan ze szpitala nie umie wyprowadzić?
Jak pani myśli, że to takie proste, to proszę bardzo. Ja ciągle do szkoły latam. Ona wagaruje. Już w trzecim liceum jest i ciągle w pierwszej klasie. Pani ma jej dość? Ja też.
Ale niech się już pan nie denerwuje.
Bo ja już siły nie mam, rozumie pani? Znowu ją mają ze szkoły wywalić. Więc mówię, pojedziemy na wieś. Pobędziemy razem, może trochę zmądrzeje.
W sumie dobry pomysł miał, żeby tak jechać, odciąć się od ludzi. Ale widzę, że młoda jest pojebana, no co, będę <laughs> szczerze mówił, nie będę okłamywał. Może jakiś bunt młodzieńczy czy coś.
I co, pani nas wyrzuca?
A żona córką się nie zajmuje?
Żona zmarła przy porodzie. Wszystko dla tego dziecka robiłem, wszystko. I do czego to doprowadziło? Widzi pani, co ze mnie za ojciec?
Coś trzeba wymyśleć.
Ale co? Ja tylko chcę, żeby ona maturę zrobiła. Jakby mnie było stać, to bym ją do prywatnej szkoły posłał. Może tam jak się płaci, to przymykają na wszystko oko.
Serio w takich prywatnych szkołach jest lepiej? W sensie, że łatwiej zdawać wszystko, na wszystko oko przymykają, że łatwiej jest po prostu. Nie wiem, nigdy w prywatnej szkole nie byłem, zawsze byłem w tych normalnych.
Ale żebym sobie żyły wypruł, to myśli pani, że ona to doceni?
Musi pan zacząć więcej myśleć o sobie, a nie o niej.
Jak pani taka mądra, to niech pani coś zaradzi. Ona mi tylko na złość robi. Myśli pani, że ona chce za pani syna za mąż wyjść? Akurat, ona wsi nie cierpi.
To jak ona taka jest, to my jej też zrobimy na złość. Pan jej powie, skoro ty wieś kochasz, to zostaniemy tu na stałe. A żeby ludzie nie gadali, to się pobierzemy.
Pani chce za mnie za mąż wyjść?
Nie, skąd?
Nie, co ty, pojebało cię? Aj, ale dobrze myślą. Widać, że baba ma łeb na karku, to jest sprytny plan bardzo. Ta młoda odjeje, nie? I ona pomyśli sobie tak, tu będę musiała całe życie zostać. Od razu będzie chciała stąd uciekać.
Ale zobaczy pan, że szybko z panem wróci do miasta.
Kobiecie zrobiło się żal mężczyzny i chce mu pomóc zapanować nad córką.
Słuchaj, ty chcesz za mojego syna wyjść za mąż?
Ma nadzieję, że jej plan zadziała.
No ale Kasia, przecież ty wsi nie lubisz.
Uwielbiam.
A za którego wyjdziesz?
Jeszcze nie wiem, a co?
No przecież za mnie miałaś wyjść.
No to wy się zastanówcie, a my się w międzyczasie pobierzemy.
Kto my?
No ja i pani Halinka.
Że co?
Cieszę się, że ci się na wsi spodobało. Mnie też. A pani Halinka jest taka zaradna.
Mam duży dom, pomieścimy się wszyscy.
Chyba cię pogięło.
U mnie mężczyzna się przyda w domu. Córki nie mam, też się przyda. Krowy nie ma kto dojść, bo ja już sił nie mam.
Ja, ale młoda musi mieć mętlik teraz w głowie. Obsrana taka jest, że będzie musiała normalnie dzień w dzień doić krowę.
Nie no, bez jaj. To jakiś żart?
Nie, skąd? Ja po prostu nie chcę być dłużej sam. A na wsi wszyscy będziemy szczęśliwi.
Sebastian, wyrażaj się.
No co, ojcu nie pogratuluję?
Nie!
Kaśka!
No nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Dobry, pan mi zaufa. A ja teraz idę do Grzesia.
Nie ma mowy. No ja nie będę mieszkać na żadnej śmierdzącej wsi i doić żadnych śmierdzących krów. No ja muszę coś z tym zrobić, bo ojciec po prostu zwariował.
A co ty myślisz, jakbyś wyszła za mąż? Byś tam zamieszkała, byś ogórki sadziła, ziemniaki zbierała, kroiła dowy, doiła krowy.
Ale że Kate to teraz będzie tak jakby moją siostrą. Moją i Grześka. No to jak ja mam się z nią teraz ożenić?
Step sister. Stepująca siostra. Co w rodzinie, to nie zginie.
Czy siostrą to nie wolno? No, ale nas matka załatwiła.
Mężczyzna zastanawia się, czy dobrze zrobił, okłamując córkę. Tymczasem nastolatka jest przerażona pomysłem ojca i za wszelką cenę chce go odwieść od ślubu.
Zresztą wiesz przecież, że całe życie dla ciebie poświęcam. Chcesz mieszkać na stałe na wsi? Proszę bardzo.
Tato, bo ja nie chcę.
No ale ja oświadczeń zrywał nie będę, bo tobie się odwidziało.
Jezu, tato.
No co, pani Halina dwóch synów wychowała, ciebie też może. Uczyć się nie chcesz, więc może chociaż krowę się doić nauczysz.
Ej, dobre, to jest sprytny plan. Tak wjeżdżałem na psychę tej młodej. Widać już po niej, jak spokorniała trochę.
Letnikom pościel zmieniać, pracę będziesz miała. Nie będę się musiał martwić o twoją przyszłość i bardzo się cieszę.
Tato, to ja już wolę się uczyć.
Tam rok temu też tak mówiłaś.
Tato, ale teraz mówię naprawdę, no. Chcesz, żebym skończyła jak wieśniara?
Chcę, żebyś miała z czego żyć. Ja nie będę wiecznie pracował.
A nie chcę, żebyś wylądowała pod mostem.
Tato, ja ci obiecuję, będę chodzić do szkoły, zacznę się uczyć. No patrz, kolczyka już nie mam.
Ten ojciec teraz powinien wyciągnąć telefon albo jakiś dyktafon i to nagrać, że miał dowody. Bo jak ona rok temu tak mówiła, 2 lata temu pewnie też tak mówiła, 3 lata temu pewnie też tak mówiła. Na miejscu tego ojca bym już nie uwierzył.
Tato, no.
No, do ślubu jeszcze trochę czasu mamy. Wrócimy do domu. Będziesz się uczyć, to ze ślubem zaczekam. Ale jak coś zawalisz, to żeni się od razu, zrozumiałaś?
Tak, tato, dziękuję.
Nie wiem, czy to cokolwiek pomoże, ale mnie już jest wszystko jedno. A poza tym każda metoda jest dobra, byle Kasia się choć trochę zmieniła.
No ci powiem tutaj, że w przeciągu 15 minut wątpię, że zmieniła się aż do tego stopnia. Ale przynajmniej teraz jest fajnie, przynajmniej teraz jest miła, a wrócicie do domu, otworzy browara, pójdzie na kolejne wagary, zapali 15 szlugów i wróci do domu za tydzień, bo była gdzieś w Warszawie na melanżu. I to wróci w ciąży jeszcze.
Także za tydzień syn zgłosi się do poradni okulistycznej.
Po tygodniu spędzonym w szpitalu Grzegorz Kurdziel wychodzi do domu.
Przez jakiś czas będzie narzekał na bóle głowy, na zawroty głowy, ale to minie.
Odbiera go matka i starszy brat.
No i jeszcze jedna rzecz. Na razie potrzebny dobrze?
Nastolatka, o którą rywalizowali bracia, wróciła z ojcem do miasta.
To ja panią proszę ze sobą po wypis i po receptę, a ty, chłopaku, trzymaj się.
No, dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Ej, to prawda, że ojciec Kate i matka się żenią?
Matka powiedziała, że jak nie przestaniemy o niej gadać, to się pobiorą. Ale moim zdaniem to od początku ściema było.
Kate nie przyjechała?
No nie, co ty, ale spoko, mamy nowych letników. Jakie laseczki przyjechały, stary, no mówię ci, bliźniaczki.
Ja! Ale będzie, w końcu nie będziecie się musieli ścigać traktorami. Chyba że zrobicie właśnie taki pokaz specjalnie dla nich. Zagracie w papier, kamień, nożyce, który przegra, kładzie się przed traktorem, a drugi go normalnie przejeżdża.
Kate była super, no ale cóż, jak nie ona, no to inne. Poza tym nas było dwóch, a ona tylko jedna. Sebastian to kretyn, no ale jednak mój brat. Dobrze, że bliźniaczki przyjechały na wieś. Nie będę się już z nim kłócił.
No i przynajmniej tyle, że oni zmądrzeli, bo jakby jeszcze tak było, że oni normalnie chcieliby się do miasta za nią przeprowadzić, to już by był koniec, nie? To na tyle w tym odcinku, dziękuję, że razem ze mną obejrzeliście ten wspaniały, naprawdę super cudowny film. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, mam nadzieję, że kepsik smakował, którego jedliście razem ze mną przy tym odcinku. No i co, widzimy się w kolejnych filmach. Elo!